Mojej siostry córka zachorowała na glejaka czwartego stopnia i zbieramy pieniążki, gdzie tylko się da, i dlatego też zachęcamy do zakupu tego samochodu. Babski Team wystawia na licytację oto ten bolid przygotowany na wraki. To jest Mitsubishi Colt, pojemność silnika 1.3, 75 koni mechanicznych. Samochód dostałyśmy w prezencie od zaprzyjaźnionego teamu z Bełku, od chłopaków. Ich tam też życie trochę poturbowało, jednego z uczestników dostał udaru mózgu, szybko wyszedł z tego. My, dowiedziawszy się o tym incydencie, postanowiłyśmy kolejne wyścigi jechać dla niego i traf trafem wyszło, że ja je wygrałam. <laughs> I puchar oddałam jemu. I on już po rekonwalescencji stwierdzili, że coś trzeba zrobić i w naszym kierunku, i dla Majci, i zrobili oto ten wspaniały bolid. Chłopaki wszystko wymyślili sami. Tak jest, pokażemy, jak ładnie mruczy.
Super, ile wyciąga?
No z 80 poleci na jedynce. <laughs>
Proponuję, żebyś się kawałek przejechała dla zachęty, możesz zapierdzieć.
Okej. Obecnie licytacja jest wystawiona u nas na stronie, na Facebooku, na Babskim Teamie. Licytacja trwa do piątku, do naszego koncertu. Koncert odbędzie się 21 lutego w Amfiteatrze Ostródzkim.